Jezus Maria, karmel. W ostatnim zamieszaniu związanym z sanepidem oraz potencjalnie wybuchającymi butelkami, AleBrowar się nie poddaje i słusznie, i wypuszcza na rynek dwa nowe piwa w nie do końca oczywistych stylach. Po pierwsze West Coast Black IPA, tak jakby zwykła Black IPA nie była już wystarczająco antysprzedażowa. Po drugie Red IPA, której girbiczki raczej nie kupią, gdyż jak wiadomo, o Jezus Maria, karmel. Zaczynamy od Kiss and Bliss, czyli Red IPY, która jest piwem rozczarowującym. Zgodnie z przewidywaniami można tutaj wyczuć łatwo bazę słodową, która jest trochę ciasteczkowa, trochę właśnie karmelowa. Do tego jest to piwo dość wyraźnie drożdżowe, czym przypomina takie nie do końca udane piwo domowe, przynajmniej w części. No a poza tym można tutaj wyczuć nutki kwiatowe, owocowe, raczej są to czerwone owoce i raczej będą pochodziły od użytego chmielu Enigma niż żeby to były estry. Sumarycznie jednak tego aromatu i smaku jest po prostu bardzo, bardzo mało. Jeżeli porównamy to piwo do takiego Ataku Chmielu od Pinty, z którym de facto konkuruje w tej samej kategorii, no to jest to piwo bardzo miałkie, wodniste, rozczarowujące i po prostu niepotrzebne. Co prawda nie jest to piwo, które by odrzucało, natomiast moim zdaniem nie warto sobie obciążać organizmu tak miałkim wyrobem. I kolejnym omawianym piwem jest Grin and Sin, czyli West Coast Black IPA. Jest to piwo lepsze od Red IPA sprzed chwili, natomiast też nie do końca mnie przekonuje. Jest wyczuwalna słodowość, trochę ciasteczkowa, trochę ciemna, palona, przy czym ta paloność też mi wchodzi tutaj trochę w nutę, która mi się kojarzy osobiście z przykurzonym strychem. Jest też oczywiście nachmielenie, które wchodzi w rejony zielone, żywiczne, może lekko cytrusowe. Zasadniczo jednak znowu aromatu i smaku to piwo przesadnie wiele nie ma. To nie jest piwo, które bucha nutami, które wiąże zmysły w jakikolwiek sposób. Z jednym jednak wyjątkiem, czyli goryczką. Otóż faktycznie West Coast w tym wypadku to nie są słowa użyte na wyrost, to piwo jest faktycznie bardzo gorzkie. I to jest w zasadzie jedyna rzecz, która to piwo ratuje. Bez tej goryczki byłoby średnie, a tak to jest nawet niezłe. Czy to jednak wystarczy, żeby uzasadnić zakup tego piwa i obciążanie sobie nim organizmu? Moim zdaniem nie do końca. Choć je akurat dopiję. Na zdrowie.